Dzień dobry, dzisiaj test lasera Rivo 1200 HD, a w zasadzie jego pokaz. Żeby pokazać czyszczenie cegły, musiałem zdobyć bloczek 25 na 25 Porotherm. Zobaczcie, w jednym strzale, no, dla mnie to jest super magia, uwaga. Rewelacja, prawda? Jeśli chodzi o wielokrotne czyszczenie, takie mniejszą wiązką, to w tym laserze możemy sobie ustawić 120 na 120 cm lub więcej. Przepraszam, 120 na 120 mm. No, cudo. To jeszcze tu. Zobaczcie, z jaką prędkością można czyścić budynki.